Siemanko widzowie, dzisiaj sobie gramy e, Yo! Tak, masz zostawić suba, wiem. Eee, no to kopiemy sobie pierwsze drewno na tym serwerze Survival. Oczywiście to będzie już nasz finałowy survival, bo tutaj Zuzia będzie czasem z nami grała. Na razie nie. Jak widzicie, mam nad głową napis You. You, czyli ty masz zostawić suba. Eee, no to już mam, gdzieś mam trochę wykopanych ich, tych desek, drewna. Dobra. To mamy już tak wykopane, tak zobaczmy, z dwadzieścia osiem już. Dobra, no to ja bym poszedł sobie poszukać na biom niezniszczalny zimowy. Bo zimowy jest niefajny według mnie. Bo nie lubię tego biomu, bo jest niefajny. Biom zimowy jest w ogóle niefajny. No i tutaj się zaczęła moja przygoda. Zebrałem więcej drewna. A dobra, mamy już troszkę tam drewna. A, dobra, mamy dwadzieścia siedem, możemy na stówę lecieć. Juhu! O, ile tu tego jest? Aha. Jakie te zbugowane czanki są nie super. Kurde, może na tej, na tej linii. Aha. Aha, patrzcie na to, biom Dripstone Cave. Aha. Eee, loading terrain. Mów tylko do... Ach. W którą stronę miałem płynąć? Chyba w tamtą. Nie. Aha, nie w tą. No super. No ja bym najpierw nie, nie co zrobił, to bym poszukał wioski. To jest jedyne nam, nam, nam. Poszukał wioski. Oh my god! Dobra, dobra, dobra. Spędziłem nad tym filmem dużo godzin. Wcale nie godzina, ani dwie. Eee...
W, w, kurde. Ale łóżko mamy. Eee, golema mamy. Eee, domki mamy. No ale gdzie te skrzynki? Gdzie te skrzynki? Dobra. Oho. Ale super, mamy czas. Tamten drop, który teraz widziałem, był najgorszy chyba. W tym domku powinno coś być. I po... A. Ja bym chciał, by był kowal, ale nie ma. Nawet nie wiem, czy istnieje coś takiego jak zimowy kowal. Eee, musimy zebrać to jedno łóżko. Na noc, by potwory nas nie zabiły. No, oha, zapomniałem o tym. I tak, tak, i tak minął nasz pierwszy dzień. Dobra, nie dziwcie się. Jest super. Dobra, jak widzicie, mam tutaj już super kilo. Yy, dobrze, to. Teraz sobie najlepiej byśmy poszukali w tym dniu. Którymś. Ja bym poszukał sobie jakichś, kurde, innych biomów. Ale ja myślę, że to by było na tyle z tego odcinka. Eee, mam nadzieję, że się spodobało. Więc co? Widzimy się jutro. Albo w ogóle za tydzień.